Dobranoc, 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 dobranoc. No dobrze, wszyscy już pozasypialiście? A kto będzie pilnował i stał na warcie, żeby nam nikt jedzenia nie zwędził? No dobrze, widzę, że zostałem ja. Ale ja nie chcę. Idę spać tam. Obudzę się, jak przyjdą. No ładnie, ładnie. Wszyscy już śpią. Bez wyjątku. Smacznie chrapią. A to znaczy, że szykuje się uczta. Możesz już iść jeść. Jedzenie, jedzenie! Jest jeszcze inne. Patrz, kość. Jeszcze jest takie. No. Co się stało? Co? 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 A, co się stało? O, aha. Eee, więc... Eee,